Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu ciepło, Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanych pokorodnicy Cielicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł, nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście poszeko, pragnę ofiarować proszę Cię Chryste, Matko posza i Święt Michał Archaniele o Płosze Młodosierdzie i potrzebne łaski dla Polski i świata całego. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodu, która wetresłaś wówczas z tej słodszego jako strój, myślicie dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejdź królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy w pokusie, ale nas paw odsłeko. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc Szywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mocję stanami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha świętego, Narodził się z Maryi i Panny, umęczon pod wodskim piłatem, Ukrzyszowan, Umarł i pokrzepion. Stąpił do piekieł, Trzeciego dnia z martwych stał, Stąpił na nie Dzieci po prawicy boka, ojca Wszechmogącego, Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w toła świętego, święty kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów, otłuszczenie, ciała w stanie, żywo wieczny. Amen. Ojcze przedwieczne, ofiaruj ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego syna twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie, sakrochy nasz i świata całego. Klajko polestej męki, mimi sięcie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi osiecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się zitle nas i świata całego. Klajko prestej męki, mimiło się zitle nas i świata całego. Klaiko prestej męki, mimiło się zitle nas i świata całego. Klajko porstej męki, mimo się zitle nas i świata całego. Klaiko porestej męki, mimo się zitle nas i świata całego. Dla jego polistej męki, miejmy, że dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruje ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, za nasz i świata całego. Dla jego polistej męki, miejmy, że dla nas i świata całego. Dla jego męki, mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się cię nas i świata całego, dla jego męki. Mi się Ci nas i świata całego, dla jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego. A Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie z i świata całego. Klajko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klajko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klajko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego, klajko polestej męki, cię mi dla nas, Świata całego. Klajko prestej męki, miło się ci nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klaiko polestej męki, miłość dla nas i świata całego. klajeko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Dla Jego Męki, miejmy osiedli dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miejmy osiedli dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, Mimiu się cię nas i świata całego, Klajko jego męki. Mimiu się citle nas i świata całego, Klajko jego męki. Mimiu się cię nas i świata całego, Klajko męki. Mimiu się nas i świata całego, Klajko męki. Mimiu się nas i świata całego, Klajko męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie sakrzachy nasz i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego lajego porestnej męki mimiło się nas i świata całego klajeko porest męki mimiło się citle nas i świata całego klajeko porest męki mimiło się nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimiło się nas i świata całego klajeko poreststej męki mimiło się nas i świata całego. Klejko polistej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiń się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmij się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego. Matko Bosza, to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam mnie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez mnie serce Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczny posze osłoń nas przed oczami swych duchów. sechcij posłużyć się chórami z nimi, aby one i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. spraw. W swojej łaskawości, powierzchni Boże, wróćcie świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o tarytua świętego dla kapłanów i sióstr zakonnych. Duchu święty, Duchu mądrości, prowadź kapłanów, i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystości, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okin, świętej miłości, rozpalaj serca, we płomieniach tej miłości, oczyszczali oczyszczaj, uświęcali duszę. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskie i siostakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i święty z z Panem Pokiem Akaja.